Świętujemy osiemdziesięciolecie naszej szkoły. To piękna okazja, aby spojrzeć wstecz na historię, która rozpoczęła się osiem dekad temu i trwa nieprzerwanie do dzisiaj. Przez wszystkie te lata nasza szkoła była i pozostaje miejscem, gdzie kolejne pokolenia zdobywały wiedzę, rozwijały swoje pasje i kształtowały charakter. osiemdziesiąt lat to nie tylko liczba, to symbol ciągłości, wytrwałości i doświadczeń, które są fundamentem naszej tożsamości. Dzisiejsze święto przypomina nam, jak ważną rolę odgrywa edukacja w życiu człowieka i całego społeczeństwa. To dzięki niej możemy patrzeć w przeszłość z nadzieją, czerpiąc siłę z przyszłości. W środku znajdziecie pamiątki z roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Zdjęcia, wspomnienia uczniów, symbole naszych czasów i zapisy chwil, które dla nas są ważne. Chcemy, abyście otwierając ją w przyszłości mogli zobaczyć, jak wyglądało życie w naszej szkole i w naszym mieście w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Nie wiemy, jak zmieni się świat, kiedy odczytacie ten list. Może szkoły będą wyglądały zupełnie inaczej, może nauka będzie prowadzona w sposób, w jaki, o jakim dzisiaj nie, tylko marzymy, ale wierzymy, że wciąż będzie w was to samo pragnienie poznawania świata, ta sama ciekawość, która od lat towarzyszy każdemu uczniowi. Życzymy wam, byście nigdy nie przestali się uczyć, nie tylko z książek, ale i z życia, z ludzi, z własnych doświadczeń. Niech nasza szkoła nadal będzie miejscem przyjaznym, mądrym i otwartym na innych. Z dumą i wdzięcznością patrzymy w przyszłość, mając nadzieję, że nasza historia staje się częścią waszej. Dyrektor gabinetu dyrektora i pamiątkową tablicę, jak i również ten piękny tort. I zapraszamy.